Witam wszystkich czytelników. Dzisiaj przychodzę z nieco trudniejszą historią, która mówi o miłości rodzicielskiej, ale uważam, że warto się nad nią pochylić, tym bardziej, że nasza czytelniczka w końcu przełamała się, by o tym głośno powiedzieć. Zapraszam więc do wysłuchania jej historii. Szanowna redakcjo, mówi się, że członkowie rodziny są najbliżsi, szczególnie mama. No cóż, w końcu nosi dziecko pod sercem całe dziewięć miesięcy, dba o siebie i o swoje nienarodzone dziecko, nie śpi po nocach, ponieważ w każdej pozycji jest po prostu niewygodnie, potem rodzi i oddałaby wszystko dla swojego małego szkraba. Właśnie tak to powinno wyglądać, ale niestety nie w moim przypadku. Ja i moja mama jesteśmy zupełnie innymi ludźmi. Nigdy nie miałyśmy wspólnego języka i cokolwiek działo się źle w moim życiu, nie miałam od niej nigdy wsparcia. Wszystkie moje pomysły od razu gasiła swoim negatywnym podejściem do życia. Nic jej się nie podobało, cokolwiek bym zrobiła lub powiedziała. W opinii mojej matki byłam głupim i mało bystrym dzieckiem, które nic nie potrafiło i do niczego się nie nadawało oraz do niczego według niej nie dojdzie w życiu. Nie rozumiałam, dlaczego tak mnie traktuje. Jednak kiedy czegoś potrzebowała, czegoś chciała, wtedy bardzo chętnie mnie o to prosiła i nie przyjmowała także żadnej odmowy. Przynajmniej mój tata mnie kochał i wspierał, zawsze mogłam na niego liczyć i byłam jego ukochanym dzieckiem. Mieszkał osobno, nie ze mną i z mamą, ponieważ byli ze sobą po rozwodzie i po prostu ich małżeństwo po kilku latach się wypaliło. Płacił na mnie jednak alimenty, z których nie dostawałam niestety ani grosza. Za to wspierał mnie zawsze słowem. Po pewnym czasie postanowiłam wyjechać z rodzinnego miasta do stolicy w poszukiwaniu lepszego życia i szczęścia osobistego. Jak tylko moja mama dowiedziała się, od razu wpadła w histerię i zaczęła wypowiadać słowa, których nie zapomnę do końca życia. Powiedziała mi, że jej głównym powodem, dla którego mnie przy sobie trzymała, były pieniądze, które płacił na mnie mój ojciec. Nie mogłam w to uwierzyć, że to powiedziała matka, która urodziła i wychowała własne dziecko. Po tych słowach jeszcze bardziej chciałam wyjechać i zrobiłam to.
Teraz mieszkam w pięknej stolicy naszego kraju, mam własne, duże mieszkanie, firmę, dwoje dzieci i wspaniałego męża, a kiedy mama mówiła, że do niczego w życiu nie dojdę, zatykałam uszy i wmawiałam sobie, że to nieprawda. Miałam rację. Uwierzyłam w to, że moje życie kiedyś będzie inne, lepsze i tak też się stało. Kocham moje dzieci i męża ponad wszystko. Nie wyobrażam sobie bez nich mojego życia. To już jest koniec przesłanego do nas listu. Yy, bardzo ciężka sytuacja, brak miłości matczynej to jest chyba jedna z yy, rzeczy, które bolą w życiu najbardziej, jak widzimy po liście bohaterki. A co sądzi reszta naszych czytelników? Jestem bardzo ciekawa opinii na temat tej trudnej sytuacji. Tymczasem życzę miłego dnia i zapraszam do subskrypcji po więcej takich mniej bądź bardziej smutnych czy wesołych historii. Do widzenia.